Krakowska Huta Szkła.
Dzień dobry. Opowiem Wam troszkę o naszej pracy, jak wygląda formowanie szkła na gorąco. Teraz akurat kończymy jeszcze taką miseczkę. Mogliście przed chwilą zobaczyć, jak wygląda taki moment, w którym możemy ją otworzyć. Ponieważ taka miseczka była już dmuchana, ma w środku powietrze, ale ono jest uwięzione, nie ma jak formować czy to wazoniku właśnie, czy miseczki, więc musimy zmienić to miejsce przyklejenia do narzędzia. Dlatego przykleiliśmy je z drugiej strony, odcięliśmy z tej wcześniejszej i teraz mamy tam mały otwór, który po, po, po odpowiednim podgrzaniu będziemy mogli rozszerzyć. Tu możemy rozszerzyć go trochę, możemy mocniej zagrzać i e, bardzo taki otwór poszerzyć. To zaraz zobaczycie, ale bardzo ważne jest mocne rozgrzanie tego szkła. Szkło jak jest gorące, jest miękkie i łatwo się formuje. Kiedy stygnie, to traci tą plastyczność, twardnieje i w pewnym momencie nie da się już z nim pracować. I do tego nam właśnie służy taki piec, ten z okrągłym wejściem. On się nazywa drumla. I drumla służy nam właśnie do takiego podgrzewania szkła w trakcie procesu formowania. To jest taki mały, ale bardzo gorący piec i właśnie pozwala tutaj cały czas pilnować tej temperatury, żeby ona nie spadała. I widzicie, jest tam otwór, ale na razie jest mały, więc musimy go jeszcze bardziej podgrzać. No to powiedziałam Wam, że w tym piecu, ten piec służy nam do podgrzewania. Ale tamten piec, ten pierwszy, on jest taki tutaj najważniejszy, bo w nim w środku znajduje się szkło. Więc jeśli chcemy coś zrobić, to musimy najpierw to szkło z takiego pieca wybrać, nabrać trochę szkła. Żeby ono się tam najpierw znalazło, to potrzebujemy tak zwanego zestawu szklarskiego. To jest w tych granulkach mamy wszystkie potrzebne składniki do, do otrzymania szkła. Wiecie, z czego jest szkło? Z piasku, właśnie. Czyli takie trzy czwarte, siedemdziesiąt procent tak, tego zestawu to jest właśnie piasek. Ale są też inne składniki, które mają wpływ na właściwości szkła. Czyli mamy tutaj minerały, jest soda, jest mączka wapienna, mączka dolomitowa. Zobaczcie, powoli poszerza się ten otwór. I wszystkie te składniki w odpowiednich proporcjach, właśnie w postaci takiego granulatu, my wsypujemy do tego pieca. I wtedy musi nastąpić taki proces, który nazywamy wytopem. Potrzebujemy bardzo wysokiej temperatury, około tysiąc czterysta stopni jest potrzebne, żeby taki, taki zestaw zamienił się w płynne szkło i około dwunastu godzin. Czyli bardzo wysoka temperatura i długi czas. I te, tak, takie warunki pozwalają na utrzyma-, uzyskanie takiego szkła płynnego, które teraz tam właśnie znajduje się w piecu. Po takim procesie temperatura spada do naszej produkcyjnej temperatury, czyli około tysiąc dwieście stopni. Teraz w piecu mamy tysiąc dwieście stopni i taka temperatura pozwala na uzyskanie szkła konsystencji takiej podobnej do miodu. Więc teraz już mamy troszeczkę chłodniejsze to szkło, bo już dłużej nad nim pracujemy, ale na samym początku, gdy wyciągniemy takie szkło z pieca, ono właśnie trochę przypomina miód. Trzeba nim cały czas obracać, bo jakby się chociaż na chwilę przestało, to ono po prostu spłynie. Eee, Kolor tego szkła, takiego czystego szkła w piecu, jest, właśnie nie ma koloru, jest, to szkło jest bezbarwne, transparentne, więc jeśli chcemy nadać jakiś kolor, jakoś taki przedmiot zabarwić, to musimy to już zrobić poza piecem. I nie używamy do tego żadnych pigmentów ani farb, używamy samego szkła, po prostu szkła kolorowego i takie szkło kolorowe może mieć różną formę. Może być na przykład sproszkowane, to jest po prostu sproszkowane kolorowe szkło. Może mieć formę takich szklanych pałeczek, pręcików albo takich grubszych, grubszych kawałków szkła. I na przykład już z takiego kawałka można, takim kawałkiem można zabarwić naprawdę duży wazon. To jest, to jest białe szkło. Teraz ta miseczka, ona akurat będzie bezbarwna. Jeśli widzicie tam taki pomarańczowy kolor, no to on jest, on wynika z tej wysokiej temperatury, ale gdy ona ostygnie, to będzie zupełnie bezbarwna.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku budynki po dawnej fabryce zapałek Znicz przy ulicy Lipowej w Krakowie zostały przejęte przez spółkę, w której głównymi udziałowcami byli dawny legionista, żołnierz pierwszej kadrowej, inżynier Leon Bąkowski oraz Dawid Hazan, przedsiębiorca pochodzenia żydowskiego.
Wykwalifikowani robotnicy w większości przybyli do Krakowa z Białegostoku i Narewki. Z początkiem tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku spółka uruchomiła przy Lipowej Hutę Szkła. W początkach swojej działalności huta zajmowała się produkcją butelek na wódkę, wino, wody mineralne i szkła aptecznego, zatrudniając od trzystu do pięciuset osób, w zależności od ilości zamówień z państwowego monopolu spirytusowego, co w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku plasowało ją na szóstym miejscu wśród największych przedsiębiorstw w Krakowie pod względem liczby zatrudnionych. Niestety w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niemcy napadły na Polskę, rozpoczynając drugą wojnę światową. Kraków dostał się pod panowanie Wielkiej Rzeszy. W tym czasie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, Krakowska Huta Szkła została skonfiskowana przez Niemców. Cały majątek został sprzedany General Direction de Monopole, która kontynuowała wcześniejszą produkcję. Taki stan trwał do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Po zakończeniu drugiej wojny światowej nastał nowy czas. Powstała Polska Ludowa, czyli P R L, gdzie z duchem nowych socjalistycznych czasów cały majątek huty został upaństwowiony, czyli znacjonalizowany. Wtedy zarząd fabryki przejął państwowy monopol spirytusowy. Utrzymano dotychczasową produkcję butelek, ale i dodano nowe produkty, takie jak baloniki żarówek oraz naczynia akumulatorowe. Ale to nie wszystko. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych został powołany do życia Zakład Badań i Doświadczeń Przemysłu Szklarskiego. W tym laboratorium opracowywano nowe receptury szkła, również artystycznego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym laboratorium zostało połączone z hutą, stając się w roku następnym filią Warszawskiego Instytutu Szkła. Lata siedemdziesiąte to okres największej prosperity filii. W tym czasie powstaje tu ręcznie formowane szkło krakowskie, które staje się bardzo popularne w Polsce i w Europie. Jego produkcję zakończono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
W dwa tysiące czternastym roku z inicjatywy Krakowskiego Oddziału Szkła i Materiałów Budowlanych oraz Instytutu Ceramiki i Materiałów Budowlanych mającego swoją siedzibę przy ulicy Lipowej powstało Centrum Szkła i Ceramiki Lipowa trzy, aktualnie działające pod nazwą Krakowska Huta Szkła. W jej ramach działa piękna galeria szkła, pokazy ręcznego formowania szkła oraz Muzeum Szkło w Krakowie, Przemysł i sztuka tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Jest to stała ekspozycja dotycząca historii i technologii szklarstwa. Wspomniałem tu o artystycznej odsłonie tej huty, którą właśnie pod koniec lat sześćdziesiątych rozpowszechnił Jerzy Słuczan Orkusz. Kim był pan Jerzy? Był jednym z absolwentów Katedry Szkła na wrocławskiej A S P. Robił w tak zwanym szkle oświetleniowym. Dopiero w krakowskiej hucie szkła dostał pracę, jaką sobie wymarzył. Wtedy mógł on projektować wszystko, co chciał i co mu wyobraźnia podpowiadała. W kolorze, jak i kształcie. Ta huta działała bardziej jako manufaktura niż zwykły zakład produkcyjny. Dzięki temu można było realizować wszystkie fantazyjne projekty. Dzięki temu świat oszalał na ich punkcie. Szkło z Zabłocia było sprzedawane w Polsce, jak i za granicą. Jego wyroby eksportowano do krajów Europy Zachodniej, Kanady, a nawet do Kuwejtu. Charakterystyka wyrabianego szkła i barwa, intensywna kolorystyka przyczyniły się do tego, że popularność takiego formowanego szkła bardzo wzrosła. Niestety w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym Krakowska Huta Szkła przegrała walkę z ekonomią i zakończyła swoją działalność. Teraz dopiero jest przywracana jej świetność oraz artystyczna piękność wytwarzanych dzieł. Kończąc ten wywód rysu historycznego Huty Szkła, zachęcam Was do odwiedzenia tegoż miejsca. Co tu znajdziemy? Ano, znajdziemy tu magię zaklętą w kolorze i co najważniejsze, to szkło.